Cześć! Tak jak wspominałem we wcześniejszym odcinku, jesteśmy w Tajpej. Dzisiaj będziemy sobie odwiedzać historyczną część, bo Tajpej jako miasto ma około 300 lat, ale znajduje się tutaj wiele świątyń i kilka fajnych miejsc, które myślę, że są warte odwiedzenia, w szczególności kiedy będziemy tutaj pierwszego dnia. Zapraszam do odwiedzenia historycznego Tajpej. Mamy godzinę 10, idziemy na śniadanie. Śniadanie będziemy jeść w Acme Breakfast Club. A samo miasto no, żyje od rana. Jest głośno, parno, pogoda się nam na szczęście udała, lekko wieje, ciepło, takie fajne lato. Acme Breakfast Club jest jak najbardziej godnym polecenia miejscem na początek dnia. Jedzonko jest w ogóle świetne, moje gofry były... Było zachodnio, więc ślicznie podane, wszystko było odpowiednie. W ogóle pomysł podania syropu klonowego razem z jajecznicą i bekonem, łącząc ten słony ze słodkim smakiem, jak dla mnie jest super. Waleria natomiast swoją owsiankę określiła słowem zajebiste, więc tak, na pewno jest warte polecenia, tym bardziej, że jest to naprawdę śliczny lokal w samym centrum. A kolejną zaletą tego fajnego miejsca na śniadanie jest taki ładny tarasik, gdzie możemy sobie wyjść, napić się kawy albo zapalić sobie fajka, jeżeli ktoś pali. Z takim fajnym widokiem. Azjatyckim. Big Cock Pineapple Cake. Teraz pójdziemy sobie pod Red House Building. Jest to jeden z niewielu, który zachował się za panowania Japończyków, czy raczej za obecności Japończyków w tym miejscu na początku XX wieku. Najbardziej ikoniczny w ogóle budynek, który znajdziemy w dzielnicy Ximending. A Red House obecnie jest targowiskiem pełnym butików, wystaw i takich artystycznych różnych instalacji. Tak właśnie prezentuje się wnętrze tego czerwonego budynku z czerwonej cegły. A my teraz będziemy kierować się w stronę takiej klasycznej ulicy, nazywa się Daihau. From Poland, and you?
Poland. Oh, I'm in the Philippines.
Oh, not and you too.
Yeah, nice to meet you.
<laughs> Have a good time, bye.
Wysiedliśmy sobie na przystanku, nazywa się Baimao Station. Jest to najbliższy przystanek właśnie ulicy Daihau, która jest generalnie... Dlaczego jest znana ona wśród turystów? Ponieważ jest to taka spuścizna architektury japońskiej, którą możemy zobaczyć w Tajpej. W całości ona już została odświeżona, jest dużo bardziej, przystosowana do dzisiejszych potrzeb, ale podobno wciąż zachwyca cała swoim pięknem, no i sklepiczkami, które tam możemy spotkać, ponieważ jak Azja, to zakupy. A po drodze w stronę naszego kolejnego celu miamy bardzo dużo sklepów z tkaninami, ubraniami, więc jeśli byście sobie chcieli coś kupić w tym stylu, to właśnie warto wybrać się w tą część miasta. Miejsce to jest bardzo turystyczne i mocno obładowane przez ludzi, więc jeżeli będziemy chcieli uniknąć troszkę tłumu, który jest na samym początku, możemy kierować się w północną część. To wtedy kierujmy się trochę w... O! To chyba było to. To chyba było właśnie zapach stinky tofu. Świątynia, którą właśnie tutaj mieliśmy okazję odwiedzić, na końcu po prawej stronie znajduje się ołtarz bogini, która służy właśnie pomocą i opieką nad młodymi parami, młodymi małżeństwami. Więc jeżeli byście chcieli w tej wierze i kulturze też poprosić o wstawiennictwo, no to to jest właśnie miejsce, w którym możecie to zrobić. Jeżeli byście chcieli sobie porobić jakieś zdjęcia albo nagrać jakiś film będąc w środku, w ogóle się nie krępujcie. Obsługa pokazuje oczywiście łapki w górę, tak samo liczę na to w naszym filmiku i że nie ma problemu, a wychodząc mówią, że bardzo miło, że ich odwiedziliśmy i że w ogóle super, że tam się pojawiliśmy. Tak zwiedzamy, zwiedzamy, ale krótką przerwę postanowiliśmy sobie zrobić w tej knajpce, która jest za moimi plecami. Powiedziałbym wam, jak się nazywa, ale niestety jest po chińsku i tego nie potrafię jeszcze odczytać. Jest to miejsce Coffee to Go, a będziemy tutaj testować ja mango smoothies, a Waleria zabrała sobie bubble tea z zieloną herbatą. Akurat to bubble tea jest świetne. Ma taki dobry, dużą ilość proszku z zielonej herbaty.
No i to jest właśnie fajnego w tym miejscu. W ogóle Tajpej. Smoothies jest tak samo pyszny z kawałeczkami owoców. Gwoli ścisłości, to nie jest smoothies taki z mlekiem, tylko to jest smoothies, gdzie jest totalnie zmielony lód razem z kawałkami owoców i ananasa. I to jest smoothies. Tak właśnie prezentuje się ta tradycyjna ulica. My teraz będziemy odpoczywać, a zrobimy to przy łyku nie kawy tym razem, ponieważ Tajwan słynie z produkcji herbaty, a w szczególności herbaty oolong. Naprzeciwko właśnie tej świątyni, którą widzieliście parę minut temu, znaleźliśmy bardzo fajną, klimatyczną herbaciarnię, gdzie będziemy przy akompaniamencie ciasta delektować się tą chwilą i zbierać energię na dalszą część dnia. Spróbujmy sobie tej pysznej herbatki oolong prosto z gór Tajwanu. No, dobra. Można powiedzieć, że pewnie oni wysyłają nam jakieś takie skrawki tej pysznej, którą zostawiają u siebie. A do nas to takie ochłapy. Susz sam trafia. A do tego jeszcze wszystkiego mamy ciasto. Serniczek herbaciany. Chcieliśmy szukać sobie jakiegoś tradycyjnego tajwańskiego jedzonka, ale znowu wybierzemy sobie po prostu ramen, bo akurat na niego trafiliśmy, a zgłodnieliśmy przed tym, jak pójdziemy sobie się tam ogarnąć na wieczór. A tradycyjne jedzenie będziemy jedli na night marketach. Więc tak oto prezentuje się ten pyszny ramen, który tutaj Mieliśmy okazję skosztować. Jest dużo lepszy od tego, który jadłem i pokazywałem wam w wcześniejszym odcinku. Makaron wybraliśmy sobie średnio wygotowany, Waleria chciała troszkę miększy, no on niestety był w obu wypadkach praktycznie taki sam, czyli jak u nas moglibyśmy go nazwać al dente. Sam wywar mięsny, fajny, głęboki, jest faktycznie dobrze wygotowany. Była możliwość jeszcze dobrania sobie bardziej tłustego, my oboje zabraliśmy akurat taki średni, no tak żeby mieć powiedzmy największy zakres smakowy, jeżeli chodzi o tą próbowaną potrawę, bo czy przesadzimy z ostrym, tak jak przy tej pierwszej opcji, czy za bardzo tłustym smakiem, kucharz zawsze może wtedy troszkę oszukać pewne niedoskonałości, jeśli chodzi o potrawę. Skończymy pobyt w tym miejscu i idziemy dalej na podbój Tajpej. Nie zarzucajcie nam w komentarzach tylko tego, że to jest drugi odcinek, połowa, a my jeszcze nie jedliśmy prawdziwego tajwańskiego, na przykład stinky tofu albo paru innych rzeczy, z których słynie to miejsce. Azja jest bardzo specyficzna, jeśli chodzi o kuchnię, to znaczy trzeba przejść albo raczej wkręcić się w to jedzenie, bo ono jest świetne i pyszne, ale na to, żeby otworzyć się powiedzmy na możliwości, które tutaj spotykamy na każdym rogu i wolimy sam początek tej kolejnej przygody na tej części świata zacząć od takiego delikatnego wdrożenia się, żeby potem nie mieć jakichś większych problemów, ale już za chwilę idziemy na night market i tam pewnie sprawdzimy, co dobrego możemy trafić w Tajpej. Miau. To tyle byłoby na tyle. Już troszkę przebrany, inaczej ogarnięty. Idziemy na pierwszy z dwóch nocnych marketów, który chcemy odwiedzić. Więc tak, pierwsza część, którą teraz minęliśmy, tam szliśmy od strony ulicy Banku, bardziej właśnie tam od północy miasta. Trochę jedzenia, trochę takiego nie najlepszych rzeczy, no chińszczyzny i nie ciekawego. Natomiast tutaj po przekątnej wydaje się, że będzie już coś fajnego. W godzinie 22 tutaj wszyscy się pakują na tych swoich stanowiskach i no nie mam co oszukiwać, ale w większości to troszkę takie śmieci tu są, więc bardzo wam musi się nudzić, jeżeli po tej rekomendacji i opinii postanowicie tutaj jednak sobie przyjść. No, my przyszliśmy, bo było najbliżej od nas, jeśli chodzi o markety, stąd tutaj trafiliśmy. Drugi raz, no nie.
Ta świątynia, którą właśnie wam pokazałem, to jest Langshan Temple. Jedna z najstarszych świątyń założona pod koniec, oryginalnie zbudowana pod koniec XVIII wieku właśnie w Tajpej. Jest bardzo piękną i ładną i okazałą świątynią i w sumie można się do niej bardzo warto wybrać. To po tym całym zwiedzaniu, które pokazałem wam w dzisiejszym odcinku, miło było, że oglądaliście do końca. Co więcej mogę dodać? Wróciliśmy na Ximending. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będziemy oglądać kolejne miejsca w Tajpej.